Aloha, aloha, yo, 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 yo. Dzisiaj filmik na temat pytania, które no ciągle dostaję. Ciągle to dostaję pytania, za co żyję, jak zarabiam na życie. <laughs> Coraz więcej jest tych pytań i no ciekawe jest to, że to aż tak bardzo właśnie interesuje ludzi. Więc dzisiaj właśnie nagram taki filmik, jak Sokrates zarabia na życie. No więc tak, kto mnie zna z jakichś tam różnych działalności telewizyjnych, no to wie, że gdzieś tam w telewizji Chłopaki do wzięcia zostałem nazwany tak zwanym Jezusem. No i cóż, jak to różne portale plotkarskie i nie tylko plotkarskie, gdzieś tam kiedyś doszukały się informacji, że mam renty, a nawet dwie. No i jeżeli ktoś chce sobie sprawdzić, no to nawet teraz możecie zatrzymać ten filmik, wpisać w Google Jezus Chłopaki do wzięcia, za co żyję. No i tam wyskoczą przeróżne artykuły odnośnie renty z Polski, Norwegii, artykuły takich portali nawet jak Wirtualna Polska, chyba też, nie wiem, czy Wyborcza, czy nie, Plotek, Interia, różne portale o tym pisały. Niektóre nawet podawały wysokości moich rent, no bo wiadomo, w Polsce renta to jest malutka, tam wiadomo, grosze, ale renta norweska, jako że spędziłem część życia w Norwegii, no to już tam dziennikarze próbowali coś tam wyliczać, jednym szło mniej, jednym lepiej, no więc tak, cóż mogę powiedzieć. <laughs> Taka to zabawa w to życie. Oczywiście mam też różne inne źródła zarobku. No, kiedyś też właśnie wyszła jakaś informacja, że mam jakieś wsparcie od wujków z USA, że tam nawet jakiś spadek jest. No, wsparcie zawsze jest cenne, doceniam to bardzo. No, fajnie jest gdzieś tam jednak mieć to wsparcie od innych, zwłaszcza w USA, w bogatym kraju. No, jeszcze tutaj też jest inna sprawa, że czasami sobie dorabiam jako tak zwany kontroler porządku pojazdów w mieście. Mam taką niepisaną umowę ze Strażą Miejską, no taką niepisaną, nieformalną, no że w zamian za przysyłanie zdjęć różnych czy filmików, samochodów źle zaparkowanych, czy właśnie osób, które łamią jakieś przepisy, no to ja te zdjęcia wysyłam, właśnie wysyłam tam i cóż, mam za to jakieś tam też malutkie profity. No i tak jakoś to się kręci to życie wszystko. No, cóż mogę powiedzieć. Jeżeli to was taka odpowiedź satysfakcjonuje, No to fajnie. Dalej wciąż szukam różnych nowych jeszcze możliwości <laughs> na swoje życie. <laughs> Więc tak. Więc mam nadzieję, że wasz umysł rozrywkowy, dopaminowy jest zadowolony. Te wszystkie osoby, które też tak pytają, za co żyję. No, albo też <laughs> nazywają mnie od jakiegoś tam nieroba i tak dalej. No, więc tak. <laughs> A tak na całkiem, całkiem serio. Całkiem serio, serio. No, jeżeli faktycznie są tutaj osoby, których ciekawi moja droga, no to jak najbardziej mogę o tym opowiedzieć. Więc jak to jest u mnie? No jeżeli chodzi o najbliższy czas, gdy było ciepło, no to były to epizody w serialach czy filmach. No teraz w tym roku to chyba tylko seriale były. Więc no jako że ja żyję skromnie w tej swojej chatce zazwyczaj, no to często jeden epizod, no to mi starczał na miesiąc przeżycia, 2 miesiące przeżycia. No i tak sobie żyłem, jako że też no lubię gdzieś tam to aktorstwo, sprawia mi to wielką przyjemność. No to nawet w tym moim leniwym trybie życia jakoś tam zgłaszałem się na te castingi. No i zawsze się tam udawało. Zawsze to jest jakiś grosz, fajna sprawa. <laughs> Kolejna sprawa, jakieś różne inne. Żyję też z jakichś różnych innych zleceń dorywczych, co tam się popadnie. Czasem po prostu nakręcę coś, jakiś materiał z kolegą właśnie, który też jest twórcą w internecie. Czasem zrobię jakąś grafikę, czasem coś zmontuję. No teraz akurat nie mam komputera, to grafiki i montowanie jest niedostępne. No ale tak, jakieś takie zlecenia właśnie dorywcze właśnie się imałem. No oprócz zleceń właśnie tych takich już aktorskich, epizodycznych, to czasami też jeszcze występowałem w poprzednim roku jako statysta. No teraz to jestem gdzieś tam daleko na Podkarpaciu, to jest bez możliwości tego. Stawki statystów nie są duże. Do tego czasem bawiłem się różne kryptowaluty, jakieś właśnie zakładanie kont, bonusy i tak dalej. Zawsze to jest fajne. No, gdzie można też nawet, nie wiem, za polecenie komuś konta mieć jakiś bonus. No ale tutaj mówimy o legalnych, o dobrych firmach <laughs> kryptowalutowych, z tym związanych giełdach, nie żadnych piramidach. Więc to tak też kryptowaluty mi pomagały. Czasami też sobie gram na bukmacherce. To też jest taki jakiś dodatek do tego wszystkiego.
No i tak jakoś toczy się moje skromne życie. Czasami też właśnie ktoś wyśle jakieś wsparcie na mój kanał, to pomijając tą zrzutkę, którą kiedyś tam założyłem na kupno internetu, to przed tym, czy jeszcze po, czasami jakieś wsparcie wleci, za co jestem bardzo wdzięczny. No i za to jestem chyba też tak najbardziej wdzięczny temu wszechświatowi i wam, bo no w takiej mojej też sytuacji ciężkiej, jeszcze jak wylądowałem na Podkarpaciu właśnie bez tych zleceń aktorskich, epizodów i tak dalej, no to tak, obecnie u mnie było bardzo słabo z pieniędzmi, więc jakieś to wsparcie, nawet takie minimalne, <laughs> to zawsze było fajne. No zwłaszcza, że nie wiem, <laughs> kasza to jest często wydatek kilku złotych, więc no nawet czasami kilka złotych ma znaczenie, za co jestem bardzo wdzięczny naprawdę wszystkim, którzy gdzieś tam kiedyś, kiedykolwiek wspierali no, czy twórczość tego kanału, czy mnie, no bardziej to też traktuję jako właśnie twórczość, że jest to wsparcie, jest ta wymiana energii, no z uwagi, że każdy gdzieś tam ogląda te filmy za darmo, więc jak tylko ktoś z serduszka ma chęć wsparcia tego, jest wdzięczny w jakimś sensie, czy widzi to wartościowe, no to to takie było najbardziej takie miłe na serduszku z tego wszystkiego. No i cóż, poza tym to no ja żyję skromnie, wiele nie potrzebuję. Gdybym w ogóle nie jadł tych wszystkich moich przecen, no to w chatce to jedyne moje wydatki to tam prąd, czy tam grosze za internet. Wodę sobie w chatce zawsze pobierałem ze źródełka, więc tak, no, jedząc gdzieś tak właśnie zdrowo, bez tych słodyczy, to naprawdę mógłbym jeszcze sobie lepiej żyć w tej mojej skromności. No jednak ten nałóg słodyczowy też mi dużo zabierał. Oczywiście ja prawie nigdy nie kupowałem słodyczy w normalnych cenach, czy tam innego jedzenia. Zawsze jakieś przeceny i jak najwięcej przecen to najlepiej, więc tak w normalnych cenach to już w ogóle bym nie wyrobił. A tak to w takim skromnym stylu życia to tak. I cóż mogę powiedzieć? Obecnie też szukam jakiejś pracy dorywczej. No mówię o tym, bo jak to też moje te filmiki są takie właśnie w formie tych vlogów, to może ktoś właśnie, nie wiem, ma jakąś pracę dorywczą, zna jakiś sposób. No tutaj też właśnie, gdzie jestem obecnie na wsi, na Podkarpaciu, to ciężko, tym bardziej w zimę. Może ktoś z nas potrzebuje jakiejś pomocy w czymś, w jakiejś pracy, nie wiem, przez internet. No nie mam komputera, mam telefon, Znam się mniej więcej na wszystkim w sumie gdzieś tam. <laughs> No, czy to jakieś pakiety, czy nie pakiety, no Office i tak dalej, i tak dalej. Jestem ogarnięty w miarę w internecie. Ktoś może potrzebuje z czymś pomocy. No niestety tutaj bez komputera też nie zrobię nic takiego poważniejszego, jeżeli chodzi o jakieś grafiki czy coś, ale nawet z telefonem. Może akurat ktoś potrzebuje czegoś, to zapraszam. No i cóż, możecie powiedzieć też w komentarzach, jak wy żyjecie. No też chyba, jeżeli chodzi o takie życie, zarabianie, to nie jest ważne, ile zarabiamy, tylko ile wydajemy. No, bo <laughs> jak ja mogę przeżyć za gdzieś tam 200-300 zł w chatce, no to w Warszawie pewnie te 10 tysięcy to jest minimum, jak się wynajmuje jakieś mieszkanie, czy ma się coś tam w kredycie. Więc no to jest ważne też, ile wydajemy. Ja lubię skromne życie, chociaż no teraz też doszło do mnie, że znaczy lubię. Lubiłem. Teraz chcę też się otwierać jak najwięcej na obfitość, żeby też mieć sobie w życiu na wszystko, na harmonię, na dobre jedzonko, czy na książki, na wiedzę, na wszystko to, co potrzebuję. Więc no jestem na całym etapie zmiany mojego życia. Zobaczymy, jak to będzie się dalej kręcić. No i cóż, dziękuję wszystkim za obecność. A, no teraz co jeszcze, to już od jakiegoś czasu zdecydowałem się na włączenie reklam na YouTube. Więc no, przy moich wyświetleniach to jeszcze nie ma czegoś takiego, żeby, nie wiem, żeby z tych reklam jakoś tam płynęło, bo płynie na razie no tam nie za wiele, ale bardzo się z tego cieszę. No też niestety nie byłem zwolennikiem włączania tych wszystkich reklam na YouTubie. To może jest temat inny, na inny odcinek. Taką też drogę wybrałem. No, gdzie po prostu lubię to robić. Fajnie było też stworzyć piękny, wartościowy, wielki kanał. No do tego też jest tam potrzebny jakiś budżet, no czasami właśnie jakiś sprzęt, czy laptop, czy kamera, żeby jeszcze lepsze treści były, czy żeby gdzieś pojechać, bo ja kocham robić filmiki, czuję, że mam ten potencjał, no i myślę, że jestem w stanie naprawdę stworzyć fajny, piękny, wartościowy kanał z pięknymi treściami, które będą inspirować, zmieniać ludzi, dawać im jak najwięcej wiedzy. Więc tak, jak tylko Wszechświat pomoże i się uda, to myślę, że ten kanał jeszcze może kiedyś być naprawdę właśnie taki, no, zmieniać wszystko w ludziach, docierać <laughs> do innych, no, docierać właśnie też do wielu jeszcze tych ludzi, którzy w ogóle nie mają związku z przebudzeniem.
Fajnie by coś było takiego zrobić, więc tak, dziękuję też zawsze za wszystkie komentarze, za lajki, czy jak ktoś udostępni mój film jakoś gdzieś indziej. Bardzo dziękuję. No, myślę, że razem też można stworzyć coś naprawdę fajnego. I cóż, i dziękuję raz jeszcze. <laughs> I tak jak też wspomniałem jeszcze wcześniej, wciąż jak ktoś tylko ma ochotę z serduszka wspierać działalność tego kanału, wspierać mnie, no to jest taka możliwość. Wszystko jest w opisie tego filmiku, czy innych filmików jak zawsze. No i dziękuję bardzo serdecznie. Namaste, namaste, namaste. Om.